Co by się stało, gdybym powiedział Ci, że istnieje taka forma zarabiania online, która jest oczywiście uczciwa, bazuje na Twojej wiedzy i doświadczeniach, niczym innym, która w ciągu tygodnia jest w stanie dać Ci większe dochody niż cały miesiąc pracy, a nawet niekiedy 2 miesiące. Czy dałabyś wiarę temu, co mówię? No spróbujmy. Witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Rafał Galiński, od 3 lat prowadzę swój biznes online na bazie segmentu hobby i na bazie właśnie tego mojego głównego kanału YouTube'owego. I tymi swoimi doświadczeniami dzielę się, staram się dzielić co tydzień z Tobą. Jeżeli tylko jesteś zainteresowany czy zainteresowana zarabianiem online, ale także zarabianiem na swojej pasji, co jest najważniejsze, tak żeby nie czuć się, że jest to praca, jednocześnie żeby realizować się i nie mieć szefa już nigdy, to właśnie ten cykl audycji dedykuję Tobie. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana tą treścią i tymi pierwszymi krokami, przygotowałem audiobook, taki trening 40-minutowy audio, który prowadzi krok po kroku. Te 3 pierwsze kroki pokazuje, jakie należy zrobić, żeby zacząć zarabiać na bazie swojej marki osobistej i na bazie swojej pasji. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Link znajdziesz pod epizodem na YouTube. Jeżeli słuchasz podcastu, zapraszam do kanału również Rafał Galiński Vlog. Dzisiaj rozmawiamy na temat dosyć ciekawy, a mianowicie na temat związany z programem edukacyjnym. Bardzo fajna forma, która stanowi niesamowitą wartość dla uczestników, ale jednocześnie też dla Ciebie. Trwa zwykle tydzień. Tydzień wystarczy, żeby przejść z poziomu na przykład początkującego do poziomu średnio zaawansowanego, a przede wszystkim, żeby rozszerzyć swoje horyzonty i żeby poczuć, że można więcej. Czasami ludzie przychodzą po motywację, czasami przychodzą po to, żeby się czegoś dowiedzieć, nauczyć, a czasami po to, żeby dotrzeć do społeczności albo do prowadzącego. I tutaj jest bardzo ciekawa sprawa, mianowicie jeżeli myślisz, że trzeba być mega mózgiem, żeby prowadzić programy edukacyjne, niekoniecznie, nie musi być aż tak. Wiele osób programy swoje, czy kursy online, czy właśnie grupy członkowskie, czy kluby członkowskie prowadzi z pozycji osoby, która jest już na szczycie, czyli tego głównego bohatera. Natomiast uczestnicy są na poziomie zero, tak? Dopiero podchodzą pod tą górkę, są na podejściu. I teraz prawdziwym sekretem, prawdziwą istotą sprawy jest to, żeby iść z nimi i pokazać im ten jeden kolejny krok do przodu. Żebyś nie stał czy nie stała na samym szczycie i nie wołała do nich: słuchajcie, jestem na szczycie i opowiadam wam, jak tutaj wejść, tylko żeby właśnie iść z nimi i ten kolejny krok im przekazywać. To brzmi dosyć abstrakcyjnie, ale jeżeli wyobrazisz sobie, że na przykład uczysz kogoś, czy przekazujesz swoją wiedzę w dowolnej dziedzinie, to idealnie jest właśnie pokazywać te kolejne kroki, które należy wykonać. Jeżeli ty pokazujesz osobie, która się uczy, że jesteś na szczycie, a ona jest u samego podnóża góry, wtedy ta przestrzeń jest tak duża, że nie jesteście w stanie nawiązać ze sobą relacji. No i teraz wracając do samej formuły programu edukacyjnego. Ja oparłem ten mój program, on trwa tydzień, o trzy czynniki, bardzo proste czynniki, a mianowicie pierwszy czynnik to jest grupa facebookowa, mała, gdzie codziennie wieczorem daję live, czyli transmisję organizuję live z pytaniami, z omówieniem danego dnia. Ona trwa mniej więcej pół godziny, czasami trochę dłużej, jeżeli jest ciekawszy temat, a czasami około pół godziny do 45 minut zwykle. Następna forma to jest oczywiście społeczność, czyli ludzie poznają się na grupie facebookowej, wymieniają doświadczeniami, mają okazję dzielić się swoimi pracami albo swoimi osiągnięciami na bieżąco i mają też prawo, czy szansę, czy okazję do tego, żeby usłyszeć ocenę prowadzącego albo ocenę innych uczestników swojej pracy. Bardzo fajna sprawa i to jest ta druga dodatkowa wartość. I co ciekawe, dla tej drugiej dodatkowej wartości, dla społeczności, ludzie zostają u ciebie i przechodzą na następny level, o którym powiem pod koniec tej audycji. Kolejna wartość to jest treść na dany dzień, czyli teoria. Ja zwykle prowadzę taki program na bazie też jednego kursu online, który opracowuję dosyć prosto, a mianowicie 20 minut do pół godziny materiału dziennie. To wystarczy, nie za dużo. Jeżeli jesteś na przykład początkującym, tak, to dzielisz sobie ten etap początkujący, czy robisz program dla początkujących, dzielisz sobie ten etap na poszczególne kroki i codziennie wykonujemy 1 do 2 kroków, nie więcej. To mają być krótkie tematy, ale dać maksymalną wartość, czyli dajesz esencję. I zwykle jest to materiał wideo, plus do tego PDF-y i pomoce, plus jakieś checkpointy takie podstawowe, tak? Czyli checklisty, przepraszam, nie checkpointy, tylko checklisty, które pomagają w realizacji danego kroku. Bardzo fajnie to wygląda. Są też ćwiczenia i jest też zadanie domowe na weekend w takim programie edukacyjnym. I zwykle trwa on, ten program od weekendu do weekendu i ten weekend drugi podsumowujący to jest też okazja do tego, żeby uczestnicy się wykazali, bo zwykle jest tak, że w ciągu tygodnia pracują albo mają inne zobowiązania, inne obowiązki i właśnie weekend jest na zrobienie krótkiej pracy domowej. Zwykle ona też nie zajmuje dłużej niż pół godziny. Także jak widzisz, cała formuła programu edukacyjnego jest dość prosta. Ja ją stosuję w oparciu, jeżeli chodzi o teorię, o Teachable, bo akurat tam korzystam z tej strony i płacę abonament co miesiąc, właściwie to co rok płacę abonament i tam na tej platformie opieram swoje wszystkie treści online'owe. Natomiast można to zrobić też na bazie nawet dysku Google czy czegokolwiek, tak żeby dobrze się pracowało. Można właściwie całe moduły wrzucić też na grupę facebookową, dlaczego nie? Oczywiście jest to tylko związane z tym, że trzeba dokonać weryfikacji, czy te osoby mają prawo do tego, żeby uczestniczyć w danej grupie. Zwykle jeżeli chodzi o cenę, pamiętaj, że ja działam w segmencie hobby, więc moje ceny nie są wygórowane, ale zwykle to jest wartość około 100 do 130 zł za tydzień, czyli bardzo umiarkowana, czasami 150. W zależności od tego, jak termin nas przybliża do rozpoczęcia, tak ta cena rośnie, ale też robię live'y i webinary z takimi promocjami, że na przykład tylko podczas trwania webinaru mamy 50% albo 30% zniżki i to zwykle działa. I taka forma programu edukacyjnego daje ci niesamowitego kopa. Oczywiście podstawą jest do tego społeczność. Jeżeli nie masz społeczności wyrobionej, takiej, która lubi twoje treści, zagłębia się systematycznie, no to ci będzie ciężko to zrobić, bo na bazie Facebooka czy ogłoszeń facebookowych będzie to ciężko ogarnąć i sprzedać, że tak powiem nieładnie, tego typu temat. Ale jeżeli masz społeczność, którą karmisz, czyli którą doceniasz i której serwujesz przynajmniej co tydzień lub dwa razy w tygodniu wartość w postaci darmowych epizodów na YouTubie, albo postów, albo na przykład podcastu i masz wszelkie do tego przesłanki, żeby taki program edukacyjny przeprowadzić. On jest oczywiście ciężki, bo to jest obowiązek, trzeba co wieczór siedzieć z tymi ludźmi, rozmawiać, słuchać ze zrozumieniem, nie możesz się wyłączyć, prowadzisz całą audycję, ale jednocześnie te dwa podstawowe człony, czyli grupę facebookową, możesz za każdym razem sklonować, jeżeli robisz kolejną edycję, a na bazie teorii, którą masz już, możesz też całą tę część główną oprzeć, więc to jest to fajne, że właściwie każdą edycję możesz sobie skopiować. Oczywiście twoja obecność jest nieoceniona i te pół godziny minimum nakładów w tygodniu jest potrzebnych na to, żeby przeprowadzić taki program. Trzeba się oczywiście zaangażować w tej grupie też, czyli powiedzmy, że godzina dziennie to są te nakłady. Natomiast to, co jest fantastycznie w programie edukacyjnym, to, że on jest skalowalny. Czasami może uczestniczyć w nim tylko 10 osób, ale może uczestniczyć równie dobrze 1000 osób. I w tym momencie naprawdę masz dużą skalę, jeżeli chodzi o tematy. Druga sprawa, że jeżeli prowadzisz tematy B2B, bardziej biznesowe, to program edukacyjny obok kursu online czy strony twojej klubu członkowskiego może być takim dopełnieniem tych dwóch i stanowić taki trzeci wierzchołek trójkąta. Jednocześnie możesz jeden temat, jeden dział zgłębiać dla tych osób, które potrzebują i możesz oczywiście też te ceny dużo wyżej postawić na wyższym poziomie niż ja. On z założenia jest prosty, trzeba go sobie rozpisać, a najlepiej uczestniczyć w programie edukacyjnym innej osoby, żeby zobaczyć krok po kroku, jak to wszystko jest zorganizowane. Ja zanim przystąpiłem do swojego pierwszego programu, bo w zeszłym roku przeprowadziłem około 3, 2 albo 3 i w tym roku 5 edycji, także mam już trochę doświadczeń w tych tematach. Wiem już, jak z ludźmi się pracuje, jaką wartość trzeba dać przede wszystkim, jak też webinary przeprowadzić sprzedażowe, bo sprzedaję tylko na bazie organicznej, mojego organicznego wkładu i energii, nie bazuję zupełnie na reklamach i to działa.
I to wszystko trzeba oczywiście wypracować. To nie dzieje się tak, że za tydzień już zaczniesz swój pierwszy program, bo trzeba zacząć od społeczności, dawania regularnej wartości twojej społeczności, ale z czasem program edukacyjny może dać ci takiego kopa, że możesz zainwestować w swoją platformę, dzięki temu możesz coś ciekawego zrobić, jakieś przedsięwzięcie, możesz uzupełnić, nie wiem, swój nawet park sprzętowy, cokolwiek, prawda? Ale to czy też dać ci niezależność taką, że masz 1 czy 2 miesiące dodatkowe na tworzenie innych swoich rzeczy, czy na rozwój. Niesamowita wartość jest z tym związana. I to jest pokrótce. Jeżeli są jakieś pytania czy komentarze, to bardzo proszę pod filmem. Mój program edukacyjny, on jest w segmencie hobby, tak jak powiedziałem, ale być może zrobię kiedyś też taki program edukacyjny związany z zarabianiem na treściach online na bazie swoich wiadomości, swojej wiedzy i doświadczeń. Kto wie. Na dzisiaj polecam, jeżeli zainteresował Cię ten temat, te 3 pierwsze kroki, czyli mój trening audiobook za darmo, trening audio, który znajdziesz w linku pod tym filmem na YouTube. Jeżeli słuchasz podcastu, zapraszam Cię na YouTube'a również, tam pod każdym filmem powinien być do dyspozycji ten link. Na dzisiaj serdeczne dzięki. Mam nadzieję, że dałem Ci chociaż odrobinę wartości i rozszerzyłem to pole postrzegania, jeżeli chodzi o zarabianie, że nie tylko deale z firmami czy reklamy, ale można też robić to w sposób inny. Jeżeli tylko masz swoją niszę, jeżeli czujesz się tym przewodnikiem, który prowadzi ludzi na szlaku górskim, jesteś w stanie taki program ogarnąć. Może pierwszy nie będzie idealny, ale już kolejne edycje będą jak najbardziej z górki. Pierwszy zwykle jest najtrudniejszy. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymam kciuki za Ciebie, wszystkiego dobrego i widzimy się już w najbliższym czasie. Cześć, pa!